Halo? Eurotrader321.pl? Zgłasza się agent 07. Zgłasza się 07. Z licencją na zabijanie? Nie. Na razie rozpracowuję inne tematy. Melduję wykonanie zadania pernigotti. Pernigotti. Potrzebne przysłanie dwa razy większych ilości towaru. Idzie jak woda. Jakie? Co? Pernigotti? Co to jest? Ojej, czekoladki, pralinki z najwyższej półki. Pernigotti. Pernigotti z Włoch? Tak, z tradycją od 1860 roku. Świetna sprawa. Dostępne w sklepach tradycyjnych i internetowych, także Holandii i Belgii. Agencja handlowa Eurotrader321.pl, działająca w grupie marketingowej, zapewnia sprzedaż towarów w całej Europie. Skontaktuj się z nami. Nasi agenci są do Twojej dyspozycji. www.eurotrader321.pl. Halo, centrala? A co z tą licencją na zabijanie? Są jakieś nowe zlecenia?